To są właśnie te legendarne pędy sosny zwyczajnej, które pomogą Ci w wszelakich zakażeniach górnych dróg oddechowych. Czy to choroba bakteryjna, wirusowa, przeziębienie, grypa, angina, z całą pewnością syrop z pędów sosny warto mieć w swojej domowej apteczce. A w tym materiale pokażę Ci, jak taki syrop przyrządzam. A zaczynam od zbiorów pędów, które powinny mieć od ośmiu do piętnastu centymetrów długości. Z takich małych drzewek pędów sosny nie zbieram, żeby drzewu nie zaszkodzić. Szukam większych okazów i zawsze z jednego drzewa nie zrywam wszystkich pędów. Pędy można obcinać do połowy lub zbierać po kilka pędów z gałązek.
Pędy pokrojone na mniejsze części to wrzucamy do słoika. Przysypujemy cukrem i znów pędy. Cukier, pędy i tak na zmianę. Cukru na pewno nie ma co żałować, bo inaczej Wam się syrop popsuje i spleśnieje. A na górę całość polewam jeszcze odrobiną świerkówki. Przykładamy ręcznik papierowy, gumka recepturka i czekamy, aż się cukier rozpuści.
Taką kulą syrop ubijamy przez czternaście dni, a następnie należy go przelać. Następnie przelewamy do słoiczków, wkładamy do lodówki lub zamrażarki. Na moim kanale YouTube znajdziesz jednak dłuższy materiał odnośnie pędów sosny zwyczajnej, gdzie tłumaczę więcej szczegółów. A jakbyś się bał, że pomylisz sosnę zwyczajną z jakimś innym drzewem iglastym, to odsyłam do mojego atlasu. Mojego e-booka znajdziesz na sklepie atlas roślin kropka com.